Cześć, z tej strony Filip i jest to odcinek e, no nietypowy, można powiedzieć, na moim kanale, bo o, jednak dzisiaj budowanie składu na, na no tak pierwsze dni FIFA po prostu. Wiadomo, no jutro wychodzi i web up, więc no trzeba no trochę może pohandlować czy coś, żeby no po prostu zrobić na taki skład. No ja w zasadzie i tak mało handluję, tak szczerze. Ja zazwyczaj zarabiam po prostu z e, trafów, które mam, z paczek, e, plus jeszcze z karty, które no po prostu mi nie są potrzebne. E, I, i dzisiaj właśnie też y, chciałbym zrobić skład taki, no, no można powiedzieć startowy, y, bo kilku zawodników no będzie między innymi przez sympatię moje, ale też no będą zawodnicy, którzy mogą według mnie być serio O P w FIFA, tak jak i według innych graczy. Więc tak, zacznę w sumie od bramki i tutaj w szczególności przez no, sympatię moją, no, Aaron Ramsdale, no o, ogólnie przez to, że bardzo no kibicuję po prostu Arsenalowi, no i, i przez to właśnie Ramsdale jest, no mi serio imponuje ten bramkarz, bo jednak to, jakie interwencje ma nieraz, to jest po prostu coś pięknego. Dalej, prawa obrona, tutaj będzie Frimpong i no, co, patrząc na tą kartę, mega, mega właśnie będzie tutaj dodatkowo, żeby mu dać jakiś styl gry po prostu, który zwiększa mu defa i fizyczność, bo tempo tutaj kij z tym, bo on ma serio mega tempo, więc no wystarczy po prostu właśnie jakiś styl gry właśnie dający zarówno podwyższający obronę, jak i fizyczność. Wiem, że tak jest, tylko nie pamiętam nazwy. Więc tak. Dalej środek obrony to będzie no, Saliba. Mega obrońca po prostu w prawdziwym życiu. Ta karta też dosyć fajnie wygląda. No, oprócz tego, że no, Arsenal oczywiście, no to jednak no mega, mega obrońca, serio. Kurde, co chwila te reklamy wyskakują, ale to co kij z tym. Dalej.
To tutaj na środek obrony. Tutaj się właśnie zastanawiam trochę, ale myślę, że właśnie Nico Schlotterbeck to może być bardzo ciekawa opcja właśnie na, na lewy środek obrony. Lewonożny zawodnik. Dosyć fajne tempo. Dobra obrona. Dosyć, dosyć taka fizyczność może być. Statystyki dokładniejsze jakieś może. Balans sześćdziesiąt sześć na przykład, no siła osiemdziesiąt jeden, więc no silny to jest zawodnik. Jak ja go pamiętam jeszcze z poprzedniego sezonu z Freiburga, to on serio tam fajnie się wyróżniał. No a teraz w B V B, no też no, fajny obrońca. Dalej będzie Malacia, to no w zasadzie letni nabytek United, no też fajny lewy obrońca, Holender, przez co daje on gwiazdkę Frimpongowi, więc spoko, dodatkowo Premier League, więc no kolejne plusy akurat na konto Holendra. Dalej tutaj e, można kogoś na przykład e, tutaj na przykład na napad czy coś. E, W sumie to myślę, że Malen by był fajnie spoko opcją. On, on daje właśnie gwiazdkę kolejną Frimpongowi, plus daje teraz dodatkowo dwie gwiazdki do Schlotterbecka, więc no o, kolejny plus tutaj akurat, jeżeli chodzi o Holendra. No fajna opcja właśnie, może też grać na lewej pomocy, w szczególności patrząc na to tempo, dosyć fajny dribbling, myślę, więc no tak Malen na początku gry myślę, że to by była spoko opcja, podobnie jak i właśnie w FIFA dwadzieścia dwa. Ja nim osobiście nie grałem w dwudziestce dwójce, ale myślę, że właśnie to była taka spoko opcja właśnie na napad.
Dalej, tutaj na przykład ze środka pola. Hmm. Chwila. Bo ten Wirtz mnie ciekawi właśnie, tylko... Florian Wirtz, tylko jak to u niego wygląda? cztery na cztery ma. To spoko dosyć. Stamina siedem dziewięć. No spoko. Balans osiemdziesiąt dwa, Agility osiem pięć. Spoko. Tak na pozycji ofensywnego pomocnika według mnie by, byłby w sumie fajny. Tylko tutaj mogę zmienić formację w sumie. Mhm. Tak na przykład cztery, cztery, jeden, jeden. O tak, o tak, o tak, o tak. Żeby po prostu nie, nie ten oszczędzić się na zmianę pozycji. Jakby, kurde, źle powiedziałem, żeby, żeby po prostu nie używać karty zmiany pozycji. No, no tak, no. Fajny zawodnik, młody talent, no. Kontuzja jakaś w poprzednim sezonie, z tego co pamiętam, była. Chyba zerwanie więzadeł, ale i to chyba nadal leczy, ale pewny nie jestem co do tego. Jakby coś kojarzę, że właśnie miało zerwane więzadło, ale pewny nie jestem. Mm. Dalej, tutaj lewa pomoc. Mm. Mm, mm, mm. Myślę właśnie i... O ten Ram to nie. O w sumie, dobra. Bukayo Saka tylko tutaj na prawą stronę. O, i tutaj daję już full Ramsdale'owi. I teraz tylko jeden zawodnik z Premier League, żeby dał fulla dla Malasii i Saliby. Ale tutaj do środka pola ja się zastanawiam właśnie nad jednym zawodnikiem. Chodzi o to Guendouziego właśnie do środka pola. On daje właśnie gwiazdkę dla Saliby. Tutaj obok to może być na przykład tak z Marsylii. Veretout chyba jest właśnie z Marsylii, z tego co, z tego co pamiętam, a, a on pamiętam, że On tutaj chyba jest w bazie danych, z tego co pamiętam. E, tak jest. Jest jeszcze Valentin Rongier, ale e, myślę, że bardziej właśnie e, e, ten doświadczony zawodnik byłby ciekawszy. Albo nie, chwila. Mm. Bo tutaj jeszcze Malacia musi mieć pełne. Mm. I tutaj jakiś Holender na przykład do środka pola. Van de Beek to nie, słabe tempo. Mm. Albo ktoś na przykład właśnie z United. Bo United po prostu mu, mu będzie dawało fulla, a jeden Holender no to nie. Mm. Fred w sumie byłby ciekawy, ale myślę, że to by była droga opcja na sam początek, a ja też nie chcę zbytnio aż tak drogich kart kupować. Ale też ten zawodnik z Premier League w sumie daje full zgrania, więc... Mm, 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 mm. Ciężko mi powiedzieć teraz, kogo tutaj bym wybrał. Partey za niskie tempo, a z chęcią bym go wybrał. O, Longis, Boże, jakie tempo. Ja widziałem tam Witsela i to był serio, jaki, i to jest serio jakiś żart, ale jak ja patrzę teraz na tempo Aránguiza, to, to też tak, no, dziwne. Mm. Kurde, właśnie ktoś tak bardziej skromnie pod defensywę do tego środka pola. Mm. Tunjo czterdzieści tempo, o Boże. Mm. Ale właśnie ktoś z Premier League albo na przykład z United. Mm. O ja tak nie wiem właśnie kto. Sorry, że podciągam nosem, ale po prostu jestem chory. Więc no, przepraszam bardzo. W sumie i tak kto tutaj do środka pola tak z takich ciekawych. Zakaria będzie drogi jak nic.
Ale myślę w sumie, że na przykład taki Alan byłby w sumie spoko opcją. Mimo, mimo wszystko tak. Ile tutaj? Ja dwanaście minut już nagrywam, o Boże. Dobra. Kurde. Mm, mm, mm. Dobra, to teraz tutaj obok kto może być? Ja myślę Gravenberch chyba. No. A on też nie będzie jakiś drogi. Dać mu po prostu jakiś styl gry podwyższający obronę i myślę, że byłby właśnie spoko opcją. Do środka pola jako taka ósemka, można powiedzieć. Bo Alan tutaj będzie jako typowa taka szóstka, a Gravenberch właśnie jako taki typowy defensywny pomocnik. I teraz tutaj wystarczy ktoś z Evertonu albo z Brazylii. I chwila. Ja muszę sprawdzić Martinelliego. Mm, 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 mm. Tylko nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. E, nie tutaj. Martinelli, jak to wygląda? cztery na trzy. Ej. Ej, ej. Gabrielek, ej. Spoko w sumie. Spoko w sumie opcja właśnie. Tak według mnie. Na te lewe skrzydło. Tylko teraz e, e, jakie statystyki on ma dokładnie? E, siedemdziesiąt osiem staminy, balans sześćdziesiąt dziewięć, spoko dosyć. No fajne tempo. E, shoot power niezbyt wysoki. E, wykończenie dosyć takie spoko. Podkręcenie też fajne. Krótkie podania spoko. Dośrodkowania też spoko. Agresja siedemdziesiąt siedem. No, ciekawie. Główki siedemdziesiąt dwa. No. Myślę właśnie, że to by była spoko opcja. Kontrola piłki sześćdziesiąt dziewięć. O ja. No, to myślę, że to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o takie budowanie składu właśnie. Ja A właśnie tak sądzę, że to może być taka spoko opcja, właśnie taki składzik na sam początek gry. Tylko tutaj bym kogoś dał yy, zamiast Alana na przykład do środka pola. Yy, tutaj mo-, może kogoś yy, poszukam. Yy, takiej taniej spoko opcji właśnie do środka pola. Mm. Mm, mm. Chwila. Potem Emre Can. Jakie tempo? osiemdziesiąt tempa. O, dobra. To czy jednak Emre Can do środka pola zamiast Alana. I myślę, że właśnie teraz to było w sumie na tyle. Emre Can może oczywiście grać na środku obrony. A jaki on ma w ogóle wzrost? metr osiemdziesiąt sześć. To spoko właśnie na środek obrony. W szczególności, że ma wysoką pracowitość w obronie. <clears throat> Balans też spoko dosyć. Więc no w sumie myślę, że właśnie taki spoko skład jak na początek gry dosyć. No te boki Frimpong, Malacia mogą być serio fajne. Wirtz też może być spoko, tak na początek, podobnie jak Malen, tylko chwila, Malen, jak to wygląda u niego ze sztuczkami? cztery na cztery, więc spoko. Spoko właśnie. Gravenberch to ile ma sztuczek, bo cztery na cztery ma, o! To ciekawie w sumie. Mm. Chwila, Saka? Bukayo Saka, jak to wygląda? trzy na trzy, ale ja i tak rzadko kiedy sztuczek używam, więc no w sumie w sumie to spoko karta, bo tempo no niezbyt może wysokie, a dribbling dosyć fajny, strzały też fajne, podania też, więc no Saka tak na skrzydełko. Ja też myślę, że będzie ten skład na samym początku to inaczej tak wyglądał, ale myślę tak, że właśnie taki skład to mogę mieć tak, nie wiem, w drugim tygodniu, po dwóch tygodniach gry może coś takiego, jakbym tak sobie zarobił na taki skład, no to w sumie To chyba w sumie no na tyle w zasadzie, bo nie ma co zbytnio przedłużać, a i tak ten filmik już trwa osiemnaście minut, bo nie byłem aż tak zbytnio przygotowany. Ja wiedziałem, żeby dać po prostu kilka opcji tutaj właśnie do tego składu, w szczególności widziałem <laughs> obronę, bo jestem wielkim fanem takich zawodników właśnie jak Saliba czy to Schlotterbeck w prawdziwym życiu, potem jak i Ramsdale. Malacia właśnie i Frimpong fajnie wyglądają dosyć na tych bokach obrony. Patrząc na to, na same statystyki po prostu. A też no, na początku myślę, że Frimpong może być coś tak drogi, ale potem tak może stanieć, w szczególności patrząc na to, że to jest zawodnik z Bundesligi, jednak no mimo wszystko to jest Holender, a Holendrów no w tych czołowych ligach no jest dosyć dużo, nie oszukujmy się, bo czy to Premier League na przykład, czy to właśnie w Bundeslidze, no to zawsze się jakiś Holender znajdzie. Tak więc co no. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka i w sumie to odcinek z WebAppa na przykład, to myślę, że jakoś w czwartek by był, bo po prostu yy, nie wiem jak jakby serwery wyrobiły to wszystko, jakby wszyscy nagle się zalogowali na WebAppa. Więc no w razie czego no właśnie w czwartek, bo jeszcze pewnie do końca tygodnia będę siedział w domu, bo no serio jestem tak chory, że to jest dramat, no. A jutro też no muszę do lekarza jechać. Tak więc co, do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.